Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek testowy. A sprawdzimy sobie dzisiaj, jak lodówka Yeticool BX30, którą mamy w przyczepie, teraz nazwa tej firmy to Yolco. Rozmawiałem ostatnio z Łukaszem, który ma taką samą lodówkę i chciał sprawdzić, jak długo będzie działała zasilana stacją Baseus 600 W, którą też ma zamiar kupić właśnie do zasilania lodóweczki. Pomyślałem, że zamiast gdybać i obliczać, możemy nagrać sobie taki odcinek i przetestować, jak to będzie ze sobą współgrało. Mam tutaj już telefon do nagrywania timelapsów, mam zegarek, który zaraz wyzeruję. Tutaj jest podana temperatura w pomieszczeniu, w którym się znajdujemy. Gdzieś tutaj jest kabel od lodówki, który podłączymy bezpośrednio do stacji zasilania za pomocą złącza 12V z zapalniczki. Pamiętacie, już kiedyś robiłem taki test, podłączając lodówkę do akumulatora. I teraz też właśnie będziemy kręcić sobie timelapsy, tak żeby było wszystko widać. Ewentualne przerwy czy przeskoki zegarka to będą przerwy na zgranie materiału z telefonu. Nie wiem, ile ten test będzie trwał. Może trwać 2 godziny, może trwać 5 lub nawet 10 godzin. Zobaczymy. Żeby zasymulować działanie takie prawdziwe w normalnych warunkach lodówki, mam tutaj parę rzeczy. Wypełnimy komorę, żeby nie była pusta. Mamy tutaj buteleczkę wody, jakiś kefirek, mleczko, sałatę, serki i jogurty, tak żeby ta przestrzeń nie była pusta, żebyśmy nie chłodzili wyłącznie powietrza. Kolejne jogurciki, większy, mniejszy i troszkę twarogu na dodatek. Podczas testu będę tutaj przychodził i symulował używanie lodówki, otwierając ją na chwilę i zamykając, tak żeby troszkę tego zimnego powietrza też wydostało się na zewnątrz, co zmusi kompresor do schłodzenia komory ponownie. Przygotowałem już sprzęt do nagrywania timelapsa. Miałem trochę kłopot, żeby złapać wszystkie trzy ekrany naraz, żeby to wszystko ładnie było dla Was widoczne. Jak widzicie, instalacja gimbal improwizowany. Wszystko może być gimbalem, jeżeli mamy przy sobie trytytki i sprytny uchwycik tripod <laughs> do telefonu. Także Za moment startujemy. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko jest dobrze doświetlone. No dobrze, startujemy z timelapsem. Zegar nam się tutaj zaraz zresetuje. Włączamy stację zasilania. Naładowana jest w 100%. Teraz podłączymy gniazdko, wtyczkę od lodówki. Włączymy lodówkę. Timelapse wystartował. Aktualnie w komorze lodówki jest 18 stopni. Ustawimy temperaturę na 5, czyli taką, jaka panuje w domowych lodówkach. Stacja pokazuje pobór 32 W i za chwilę powinno wskoczyć tu obliczenie, ile czasu będzie się rozładowywać z takim obciążeniem. No nic, timelapse działa. Mam nadzieję, że wszystkie parametry są widoczne na wszystkich trzech wyświetlaczach. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego testu, obejrzycie sobie wszystko na przyspieszonym tempie, a ja na razie znikam, pojawię się tu za jakiś czas. Włączę się jeszcze tylko na sekundę. Chciałem Wam pokazać, że stacja pokazuje, że z tym obciążeniem będzie działać jeszcze 17 godzin 20 minut. Ale pamiętajmy, że w lodówce kompresorowej kompresor nie działa cały czas, tylko działa przez pewien okres czasu potrzebny do schłodzenia komory, później się wyłącza. Jeżeli temperatura w komorze podniesie się o jakieś 2-3 stopnie, kompresor znowu zacznie działać. Także ponownie do zobaczenia później. No i niestety, moi drodzy, eksperyment się nie udał. Miałem takie podejrzenia, że tak może się dziać, ale i tak chciałem spróbować. Widzicie, Baseus musi mieć cały czas obciążenie. Jeżeli nie ma tego obciążenia, urządzenie przechodzi w stan oszczędności, czyli po prostu wyłącza się. No i w połączeniu z lodówką kompresorową ten system nie bardzo chce działać, bo wszystko jest dobrze, dopóki lodówka nie schłodzi się do swojej temperatury i nie rozłącza się. W tym momencie Baseus nie ma poboru prądu i po 30 minutach wyłącza się. Czyli ta konfiguracja z podłączeniem bezpośrednim 12 V nie działa. Chyba że podłączylibyśmy jeszcze coś, co by nam podtrzymywało pobór prądu, typu ładowarka do telefonu, czy jakieś światełko. Jestem jeszcze ciekawy, czy moglibyśmy uruchomić tą lodówkę, używając wejścia na 230 V, takiego zwykłego gniazdkowego, jeżeli podłączylibyśmy zasilacz. Czy zasilacz nie generowałby obciążenia, które pozwoliłoby działać lodówce? No ale nie mam na razie jak tego sprawdzić, bo zasilacz od mojej lodówki pojechał na wycieczkę do Norwegii. Więc może za jakiś czas, kiedy zasilacz wróci, znowu spotkamy się i spróbujemy zrobić ten test. Wykonałem jeszcze aktualizację oprogramowania naszej stacji zasilającej w nadziei, że może doszła jakaś opcja, która wydłużyła czas czuwania, czy może pojawi się jakieś ustawienie, które może ten czas czuwania w gotowości przedłużyć, no ale niestety go nie znalazłem. Może Wy wiecie, gdzie można by było to przestawić, czy w ogóle taka opcja istnieje. No bo gdyby istniała taka możliwość, to fajnie by nam się do takich zadań to urządzenie spisywało. Niestety nie nadaje się do zasilania lodówki kompresorowej, w której włączenie, wyłączenie czy interwały działania kompresora są dłuższe niż 15 minut. Wychodzi na to, że za pomocą tej stacji zasilającej możemy co najwyżej zmrozić sobie lodówkę kompresorową do wymaganej przez nas temperatury, a później używać jej po prostu jako takiej turystycznej bez zasilania. Tak więc to wszystko na dzisiaj. No, ten test wyszedł bardzo krótki, nie spodziewałem się, przygotowałem się na długie, kilkunastogodzinne nagrywanie, a tu okazało się, że sprawy poszły bardzo szybko. Jeszcze wrócę do tego, tak jak mówiłem, kiedy odzyskam zasilacz do lodówki, zrobimy ten test jeszcze raz. Także trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!